Ze Służewca wita Państwa Wojciech Zieliński. Przed nami kolejny weekend, tym razem bez wielkich wyścigowych wydarzeń, ale nie oznacza to, że zabraknie emocji i satysfakcji z wygranych. W sobotę jedyna pozagrupowa gonitwa weekendu, gonitwa o nagrodę Pierrota, a także handicap arabski o nagrodę Witraża. A w niedzielę obejrzymy rywalizację w nagrodzie Villarsa i powitamy jesień. Jak zwykle na Służewcu piękną. W weekendowych programach aż dwadzieścia dość dobrze obsadzonych gonitw. We wspomnianej nagrodzie Pierrota na dystansie dwa tysiące dwieście metrów spotkają się całkiem dobre trzyletnie konie czystej krwi arabskiej. Niestety wszystkie hodowli zagranicznej. Ale w innych gonitwach polskich koni nie zabraknie. Leczący kontuzję Anton Turgajew jest już na tyle zdrowy, że może przychodzić do stajni i patrzeć na konie, na których no jeszcze jeździć nie możesz, ale mm, popatrzeć, jak one pracują, to chyba też jakaś przyjemność teraz.
Oczywiście tak, przychodzę e, co drugi dzień do, do stajni, do swojej, gdzie pra, e, pracuję trener Siwoni i oglądam.
Będą w ten weekend biegły konie, które dobrze znasz, na których jeździłeś. W nagrodzie Witraża pobiegnie Nes. Co możesz powiedzieć o tym koniu?
E, one się. To jest e, równy, rzetelny koń, który biega zawsze na, na równym poziomie. Tylko że tym razem trafił na, na parę takich niezłych koni i uważam, że ciężko będzie mu e, w tej gonitwie.
Ale walczyć pewnie będzie, tak jak i wtedy, kiedy ty na nim jeździłeś.
Oczywiście, koń zawsze walczy, ma e, dobry charakter, waleczny jest. Uważam, że będzie walczył.
Druga ważna nagroda dla koni arabskich, właściwie jeszcze ważniejsza, bo kategorii A, nagroda Pierrota. Tam pobiegną trzy konie ze stajni pana Siwoni, w której pracujesz: Nocna Jafialka, Kalibr i Kazbek. Dwa są znane, trzeci mniej, więc może najpierw Nocna Jafialka.
E, Nocna Fialka to jest e, bardzo waleczna kobyłka, tylko że fakt, że od dwóch miesięcy już nie startowała. E, teraz startuje po, po dłuższej przerwie. Uważam, że ma duże szanse na zajęcie dobrego miejsca.
Kazbek to znany i dobry koń.
E, tak, oczywiście. No, wszyscy, wszyscy znają, że to jest bardzo klasowy koń. I uważam, że no, przeciwników w tej gonitwie chyba nie będzie miał.
I trzeci koń z tej gonitwy, mniej ci znany, jak się dowiedziałem, Kalibr. Dlaczego mniej znany?
No, dlatego, że no, już nie zdążyłem na, na tym koniu yy, pojechać, dlatego, że on yy, przyjechał par, parę dni przed Nagrodą Białki.
Jeszcze jest jeden koń poza tymi nagrodami, Velasquez. Coś możesz powiedzieć o nim?
Velasquez to jest Taki, też taki równy konik, ale nie zawsze, nie zawsze musi chce się ścigać.
Proszę Państwa, Anton Turgajew, wiadomo, nie startuje już od trzech, czterech tygodni, ale ciągle jeszcze prowadzi w klasyfikacji jeźdźców i no nie chcę być złym prorokiem, ale chyba to już ostatni weekend, w którym jesteś na pierwszym miejscu, bo jak wiemy, do końca sezonu prawdopodobnie nie wystartujesz. Żal się rozstać z pozycją lidera?
Najważniejsze jest zdrowie i uważam, że w przyszłym roku będę walczył.
Życzę zdrowia i tej udanej walki w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo.
W naszym poprzednim programie dżokej Wiaczesław Szymczuk powiedział nieśmiało, że faworytem w nagrodzie Oks będzie e, Hipoteza. No i tak się stało. Pan trener Ziemiański też był tego samego zdania.
Tak, bardzo liczyłem tą klacz po poprzednim jej wyścigu, gdzie z dobrym koniem Wasiliewem walczyła o zwycięstwo. Wiedziałem, że się bardzo dobrze czuje, akurat w tym okresie dobrze jadła, chodziła na padok, była wesoła, no cały czas tryskała formą. A ponieważ jest taką klaczą trochę pobudliwą i delikatną, to zdecydowałem, że dam jej dłuższą przerwę. Nie biegaliśmy w nagrodzie e, Sabeliny, tylko szykowaliśmy ją prosto na Oks.
No i opłaciło się. Hipoteza jest jedną z ostatnich klaczy hodowanych przez pana ojca. W ten weekend również będzie bieg hodowli pana Bogdana Ziemiańskiego, koń Hefajstos.
Tak, Hefajstos jest też hodowli taty. Jest po innym, co prawda, ojcu, ale to urodziwy koń i chyba też niezły. Myślę, że wypadnie nie gorzej niż Hipoteza.
Ale w tej największej gonitwie w nagrodzie Pierrota wystartuje Nufene A z szansami.
No tam się spotyka niestety już ze ścisłą czołówką i myślę, że jej szanse są niewielkie. Jeżeli się zmieściła w czwórce, w co wątpię, to bym był bardzo zadowolony.
No to powiedzmy jeszcze o pozostałych y, wyróżniających się koniach pana, które biegną w ten weekend.
No z pozostałych koni yy, daję szansę Urwisowi, który długo nie biegał, a myślę, że się dobrze czuje, i Simce, której będzie na pewno służył dystans. Poprzedni wyścig był po dłuższej przerwie i sprinterski, natomiast teraz na dłuższym dystansie myślę, że wypadnie dużo lepiej.
W dwóch imiennych gonitwach dla koni arabskich wystartuje Marek Brezina ze stajni pana Macieja Janikowskiego. W nagrodzie Witraża pojedzie pan na koniu Cekur. Coś o tym wierzchowcu.
Nie no, troszeczkę odczuł tam chyba te poprzednie wyścigi, te derby i głównie jemu bardzo przeszkadzali te upały. Na robocie chodzi dobrze, myślę, że się dobrze sprawdzi.
No upału to raczej nie będzie w ten weekend, więc może dobrze dla niego.
Nie no, wreszcie troszeczkę te koniki będą mieli swoją pogodę.
Proszę pana, w nagrodzie Pierrota, w najważniejszej gonitwie w ten weekend wystartuje pan na koniu Magun. To nie jest zbyt znany koń, może scharakteryzujmy go.
Nie no, takowej konik bardzo mocnej, silnej. U nas na niego mówią, że gruby, dlatego że ma bardzo duży brzuch. Ale e, dwa wyścigi wygrał, e, trochę był słaby. Ostatnio leciał w Białki, to tam czwarte miejsce zajął. I myślę, że troszeczkę nabrał siły i może tam powalczy.
Też nie lubi upałów?
E, nie, jemu to jest bez różnicy, ale on był trochę słaby, taki duży koń, to trzeba ostrożnie z nim, aby, sobie, aby nie doznał jakiejś kontuzji.
Startuje pan też w innych gonitwach o mniejszej randze. Jakie konie warto zauważyć?
Jeszcze od pani Ewy tam leci, e, pani Ewy Wierwicz, właścicielki Cekura i Maguna leci e, Tiberiusz, e, fajny koń. Może tam walczy to o jakieś większe lokaty. E, Miss Lomitas e, to debiutuje dopiero w tym roku, miała trochę problemy, ale już wszystko powinno być dobrze. A Bawaria to teraz trener zapisał na krótszy dystans, może w krótszym dystansie się poradzi lepiej.
Panie Marku, ile razy jesteśmy i nagrywamy przy stajni pana Macieja Janikowskiego, jak prowadzicie konie na maszynie. Koń nie idzie, nie pójdzie do maszyny, jeżeli nie wytarza się w piasku. Wy tego uczycie konie, czy, czy one same tak chcą?
Nie, niektórych to trzeba uczyć, ale niektórzy jak e, obok siebie se, jeden se tarza, to ten drugi też se chce podrapać i se wytarza. Dobrze to robi dla koni, na, w ogóle na skórę i na, i na taką gimnastykę, że se fajnie człowiek widzi, jak se konie czują.
I ładnie wygląda.
No tak. <laughs>
W nadchodzącą dwudniówkę konie trenowane przez panią Annę Nieoreczku-Aselli nie wystartują w najważniejszych gonitwach weekendu, ale stawka, jaką pani wystawia, jest bardzo liczna poza tymi gonitwami i mocne konie, które chciałaby pani wyróżnić.
Wszystkie.
No nie, coś musimy...
Wszystkie. Będą obsadzały co prawda gonitwy niższych grup, ale mam nadzieję, że no, pokażą się z jak najlepszej strony. Będą walczyły na pewno. Chciałabym zwrócić uwagę na klacz Bonigrację, która w tym sezonie biega bardzo rzetelnie. Jest to klacz, która Preferuje gonitwy dystansowe i bardzo ładnie się na nich prezentuje. Odrobinę szybkości posiada również. Pod znakiem zapytania jest start ogiera Norbidi i bardzo, powiedziałabym, lubię tego konia. Jest to jeden z najlepszych moich koni w tym sezonie.
A dlaczego pod znakiem zapytania?
Natomiast niestety nękają go kontuzje. Koń wiecznie, znaczy wiecznie, ostatnie dwa starty biega w pół kondycji. Jeżeli wystartuje, będzie jechany bardzo ostrożnie, nie ze względu na podejrzenie o kontuzję, bo jeżeli wystartuje, to znaczy, że lekarz weterynarii stwierdził, że koń jest absolutnie zdrowy, ale ten koń jest na tyle rzetelny, że on pokazuje się sam.
I jeszcze dwa konie.
No cóż, ja po cichutku obstawiam ogiera Mateo. To jest trzyletni ogier, który do tej pory mało prezentował się warszawskiej publiczności, acz bardzo ładnie progresuje w treningu. Wydaje nam się, że dochodzi do siebie, dojrzewa. Młody chłopiec jest i chciałabym zwrócić uwagę na tego konia, ponieważ bardzo ładnie rusza się na treningach. I klacz Nebos, która prezentowała się tutaj, zajmując płatne miejsca. Ciężka do utrzymania w kondycji, nerwowa, no kobiecie wszystko wolno.
Zbliżamy się do ostatniej części sezonu. Jak pani mogła podsumować swoje osiągnięcia w sezonie do tej pory?
Nie był to specjalnie dla mnie udany sezon. Nękały, moje konie nękały kontuzje ortopedyczne, które po prostu wymagają czasu do leczenia. W momencie, kiedy się sezon zaczyna, tego czasu już nie mamy. Natomiast konie oceniam bardzo dobrze, konie pracowały, starały się i no cóż, no nie zawsze możemy to oceniać po wynikach wyścigowych.
Po raz kolejny w tym sezonie przed naszą kamerą Piotr Piątkowski, znakomity dżokej. Panie Piotrze, w tę dwudniówkę jeździ pan dziewięć razy, czyli dość sporo, ale są sytuacje, w których startuje koń z pana stajni, ze stajni pana Marka Nowakowskiego, a pan nie jedzie. Dlaczego?
To wynika przeważnie z tego, że ja nie mogę jeździć na niższe wagi, dlatego na niektórych koniach jedzie lżejszy dżokej. Albo wynika też to z tego, że jak powiedzmy u pana Walickiego jeżdżę na niektórych koniach i wtedy z panem Nowakowskim się porozumieliśmy, że ja mogę jechać u innego trenera, a nie muszę jechać u siebie w stajni.
No ale na Cejlonce ma pan wagę pięćdziesiąt trzy kilogramy, to bardzo niska i co? Da radę pan?
Nie, na pewno nie. To jest jakaś, wydaje mi się, pomyłka. Wydaje mi się, że będzie wycofany ten koń. Na pewno na pięćdziesiąt trzy nigdy jeszcze nie jechałem w ogóle w swojej karierze.
Panie Piotrze, a więc porozmawiamy o ośmiu innych koniach, które będą startowały z pana udziałem w sobotę i w niedzielę. Które z nich są najlepsze, które warto polecić widzom?
Wydaje mi się, że największe szanse mam na, na, na Dodgerze u pana Walickiego, na Germanię u pana Nowakowskiego.
Może czarnym koniem być trochę Carlito, to jest taki debiutujący Arab u pana Nowakowskiego też.
Czyli te trzy konie warte są uwagi widzów.
Tak, te, te konie polecam.
Panie Piotrze, wiem, że ma pan jeszcze jedną informację z waszej stajni, ze stajni pana Marka Nowakowskiego.
Tak, mam bardzo miłą informację dla miłośników wyścigów, że Magdalena Szabla, która jest uczniem w naszej stajni, została zaproszona do Dubaju na początku listopada. To wszystko sponsoruje ta organizacja amatorów i to jest naprawdę duży sukces dla, dla, dla Szabli.
A dodajmy, że dlatego chyba została zaproszona, że w gonitwie Amazonek, która odbyła się w Dniu Arabskim na Służewcu, Magdalena Szabla zajęła po pięknej walce drugie miejsce wśród Amazonek z całej Europy, więc i nawet z całego świata, bo startowały też z innych kontynentów. Myślę, że ten sukces zadecydował o tym, że pani Magdalena pojedzie do Dubaju w listopadzie. Akurat zbliżają się do nas konie i jako druga jedzie tutaj pani Magdalena Szabla, o której przed chwilą rozmawialiśmy. Życzymy sukcesów w Dubaju. I jeszcze nowinka w totalizatorze. Od soboty wprowadzona zostanie nowa gra, Septyma. Począwszy od gonitwy drugiej trzeba będzie wytypować siedmiu kolejnych zwycięzców. Taka przedłużona kwinta. Czy gracze tę nowość zaakceptują? Zobaczymy. Septymę można będzie zagrać już za złotówkę. To wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam w sobotę i w niedzielę na godzinę dwunastą trzydzieści, a za tydzień, za tydzień Wielka Warszawska. Do zobaczenia.